Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja bajeczki pani Celiny Zubryckiej i jest to Terefere, czyli bajki z dziecięcego pokoju. Książeczkę mam od wydawnictwa Fundacja Sąsiedzi i premierę miała siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tak, na pewno kto widzi, to zauważył zagniotkę. No niestety w takiej zagniotce książka do mnie doszła, więc tym razem to nie moja wina. <laughs> Pytanie dla Was. Jak sądzicie, czy nasze zabawki, maskotki, no w sumie nawet łącznie z muchą i pająkiem, mm, mogą mieć tutaj jakieś swoje przygody? Wiecie, to bajka bardzo dobrze rozwija wyobraźnię, uczy też dzieci, żeby na przykład nie bałaganiły, chociaż taki, wiecie, no bardziej pośredni sposób, nie mówi nam tak konkretnie. I w pierwszej opowieści poznamy chłopca, który pomoże swoim zabawkom odszukać ich kaczkę. Wiecie, ona gdzieś zaginęła i nawet pająk z muchą Adelą nie mogli jej znaleźć. Wszystkiemu w lusterku przyglądał się chłopiec, który w magiczny sposób znalazł się po drugiej stronie lustra. Hmm, jak sądzicie, co się mogło z nią stać? I w kolejnej opowieści działo się znacznie więcej. Nasi bohaterzy pozostali, mm, kogoś tutaj ubyło. Tak powiedzmy, że to jest cały czas ich przygoda, tylko jednak kogoś tu brakuje. Doszły jednak tutaj też y, inne postacie, więc to tak jakby mamy taki mały miszmasz, gdzie ktoś tu zostaje, a ktoś tutaj odchodzi. I tutaj poznamy opowieść y, pająka, który był bardzo zmęczony. Ktoś zaproponował mu wypoczynek w sanatorium, więc w sumie zadowolony się tam udał. Niestety na miejscu okazało się, że mm, zagubiła mu się bardzo cenna rzecz. Oszołomiony zaczął mówić bez ładu i składu, aż tak naprawdę inne osoby wzięły go za niepoczytalnego. Tak bardzo się przy tym jąkał i tak przeżywał, że tą rzecz zgubił. I na szczęście miał przyjaciół, którzy udali się w podróż, żeby mu tą rzecz odnaleźć. Czy nie ciekawi was czasem, czy to też nie był może przypadek? Bo być może ktoś nie przestrzegał tutaj pewnego przykazania. No i tak naprawdę, jak mogła się zakończyć ta historia? Wiecie, bardzo spodobała mi się również kolejna opowieść, w której to bohaterzy roztrząsali kwestię wakacji. Według nich nic nie powinno się wtedy robić, a inni mieli całkiem odmienne zdanie. No i to również nie jest koniec opowieści. Jest ich więcej i naprawdę każda na swój sposób bywa tutaj wyjątkowa. Postacie z tej książki niby zastanawiają się nad sprawami błahymi, aczkolwiek w każdej myśli jest tutaj ukryty przekaz. Te opowiadania nie są puste, one są tutaj, żeby naszym dzieciom coś przekazać. No i do tego mają bardzo fajne i kolorowe obrazki i naprawdę czytają się tak bardzo leciutko, bo wiecie, niekiedy bajki dla dzieci potrafią być napisane troszeczkę sztywnym językiem albo tak ciężko prostym, że aż po prostu za prostym, że e, kiedy czyta ją osoba dorosła, to tak naprawdę zastanawia się, czy to na pewno jest bajka dla dzieci, ale nie. Tu mamy wszystko bardzo cieplutko przekazane.
Naprawdę, powiem Wam, że zresztą w ogóle sam duży druk też ułatwia nam czytanie i naprawdę w tych opowiadaniach bardzo ciekawiło mnie, co się dalej wydarzy. To nie była taka prosta historia, że wiem, że jak ktoś się przewrócił, to wiem, że wstanie i że chodziło o to, żeby wstał. Nie, tutaj cały czas coś się niespodziewanego pokazywało i tak naprawdę no, postaciami były tutaj zwierzątka, był też tutaj chłopczyk, ale tak naprawdę takie zastanawianie się dziecięce, co jest na przykład po drugiej stronie lustra. No w sumie, jeżeli jesteśmy na wakacjach, to powinniśmy odpoczywać. Więc dlaczego niektórzy zamiast odpoczywać grają w piłkę, pracują ciężko? No i w końcu co to jest w końcu ten odpoczynek? Czy, czy to jest ta praca? Czy, czy ta praca nie jest odpoczynkiem? I wiecie, no, no tutaj postacie się bardzo nad tym zastanawiają. I powiem Wam, że czasami jak tak myślałam sobie, no to mówię, no dobrze, no jadę na wakacje, żeby odpocząć, ale chodzę, zwiedzam, do późna patrzę na morze, tu chcę zbierać kamyszki, tu zbierać jakieś tam rybki i tak naprawdę druga osoba powie, ale ty ciągle coś robisz, więc ty w sumie na wakacjach nie jesteś. No tak, ale ja pojechałam po to, żeby być, więc pojechałam po to, żeby pracować. Więc jak można mieć urlop od pracy i pracować? <laughs> Wiecie, to były bardzo ciekawe zagadnienia. Naprawdę, była tutaj też taka zabawa w deszczowy dzień, gdzie nawet w zwykłym pokoju mogły się dziać rzeczy magiczne. Wiecie, dzieci mogą bawić się tak jak postacie i naprawdę bardzo miło upłynie im tu czas. No nie ukrywam, że sama byłam wiele razy ciekawa, jak to się wszystko rozwinie. Naprawdę, jeżeli macie jakiegokolwiek prezentu, yy, ja, wiecie, tutaj nieraz nie chodzi o to, żeby to było specjalnie, że tylko na gwiazdkę, bo każdy mówi, o, musi być prezent na gwiazdkę. Wcale nie musi. Mogą to być urodziny, może to być dzień, tak jak mój wuja, który już jest świętej pamięci, yy, mówił, dzisiaj przyszłem do was, bo jest święto. Mówimy, jakie święto? Z okazji czwartku. Sam sobie potrafił znaleźć jakikolwiek dzień, żeby to mogła być różna okazja. Dzisiaj mam kolejny wspaniały dzień, jaki kupiłem sobie nowe skarpetki. W końcu po tylu latach udało mi się je znaleźć i już był prezent. Także wiecie, możecie przyjść do swojego dziecka, powiecie, wczoraj byłeś pienia bardzo grzeczny, kupiłem ci bajeczkę. I ono takie, wiecie, byłem bardzo grzeczny, muszę się starać jeszcze bardziej. Takie, wiecie, no podbudowanie dziecka, że cokolwiek robi dobrze. Także ta książka jest naprawdę mega, mega wspaniała. Ja bardzo, nawet bardzo, bardzo Wam ją polecam. I powiem Wam, że jej cena też naprawdę w ogóle nie jest tutaj wysoka. Zobaczcie, możecie spojrzeć. trzydzieści złotych za książeczkę to w tych czasach naprawdę nie jest dużo. A jak wiecie, sięgacie w księgarnie internetowe, więc tam tym bardziej te ceny są dużo, dużo obniżone. Okej, ja się już z Wami żegnam i do usłyszenia. Hej!